Siemanko, z tej strony znowu Emek. Witam was w kolejnym let's playu z Tibia. Witam was w tym miejscu, w którym skończyłem ostatni let's play. Zaglądniemy sobie dzisiaj do Toma. Nie wiem, po chuja to gówno noszę. Tom. No napiszemy do Toma hi. Bla, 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 bla. Trade, trade, sell. O, proszę. Ja, idzie tu jakiś gość. Proszę, on tu skupuje wszystkie takie pierdoły, nie? No ale dobra. By. By. Dobrych huntingów, synu. No to dobra, to idziemy sobie właśnie dzisiejszym zadaniem, wiecie co to jest?
Widzowie kazali mi wbić trzeci level, no więc do dzieła.
No dobra, no to ciśniemy sobie po raty. Mam w ogóle jakiś food w plecaku. No nie mam food. No pech. No ale idziemy wydrobić jakiś food. Może, no w końcu by ten trzeci level wbił, nie? O, penis. O nie. O, Luki łowca szynek! Kuźwa, nie uratowałem rata. Luki łowca szparek. I profesja jego to jest nowokation. Nie podpiszę sobie lota. O, penis. Jak ty mogłeś mi zarypać rata? O, mogę bić. No tak. Przecież jest Tibia 1.9. 1.10, 28,5. Jest to nowa wersja. O ja,
drabinka. Jeb.
Mamy tu jakieś stwory. O tak.
Jest.
6. O kurwa.
Jeb.
Tak jest. Gold coin.
Jebut. No bij. Uderz go. Tak. Fuck.
Gold coin. Nie. Uderz, uderz. O, penis.
I teraz dziwne potę. Dawaj tego radła.
No uderz go. No nie wierzę w to. Uderz. No nie, uderz. Dobrze. Uderz. Rasa dobrze. O nie. Uderz. Tak jest. Wiemy teraz tutaj. Zaraz, proszę Państwa, zadanie wykonane. Będzie trzeci level. Będzie to nowy achievement. Achievement i będę musiał zostawić zdjęcie na tibia.com. Rulers. Muszę napisać do Cipsoftu, że takie osiągnięcie po prostu zdobyłem. No, racie, padaj. Uderz go. Oh god. One more time. Lecę sobie w tej chwili. Po prostu sobie lecę w tej chwili do tego gówniaka. O, tak!
Rat. I kill you. I kill you.
No dawaj, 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 dawaj. Ciśniemy sobie rata. Dawaj rata w tej chwili. Ciśniemy. O, penis. Yeah! You advanced to level 2. To level 3. Yeah, yeah, yeah. Tak właśnie. Napiszemy sobie do World Chat. O, fuck. Muszę mieć 20 level. Dobra, nie napiszemy sobie. Ale w tej chwili możemy... Aj! Po drodze zabiję. Nie dam temu szparkowi zabicia rata. No ale godzinę jak będziemy bić, to znowu nie mam czasu.
Dawaj go, dawaj go maleńki. Tak jest.
Gold coin and cheese. Okej, wracamy do punktu wyjścia. 15 mana.
Yeah.
Dobra, ciśniemy. O nie, lubię chodzić na skos. Tak jest. Got a hitch. Got a hitch coming. Fajne, no w ogóle epicko to wygląda, jak on chodzi, jakby miał się wystać. No i trudno. Zadanie wygląda siemanko. Hi. Elder Syneczek. Hi. Mace. Bój mace. Ciekawe, no sprzedam macę.
Where are you from? Where are you from? Ziom? Nigga? Poland. Och. I'm from Poland. Siemanko. Kupię macę. Elder. Sprzedasz macę? Nie mam. A co możesz dać? Bo widzę, że masz 8. level i idziesz na maina. No weź proszę. Nie bądź ham. O, Ctrl R. O nie, nie działa już. No to smutno. Żegnam się w tym miejscu z wami i z Elder Syneczek. I do zobaczenia w kolejnym odcinku i w następnym zadaniu, mam nadzieję. Jakieś biedne zachęty. No może być i tak. Okej, ziom. Żegnam was i zapraszam do oglądania następnego let's playa. Siemanko!